Cześć wszystkim, dzisiejszy odcinek yy, będzie poświęcony kolejnemu autu, autu z Ameryki, przywieziony ze Stanów. Yy, teraz jakaś jest moda od kilku miesięcy na przywożenie Jeepów Wranglerów. To są przekładnie ślimakowe. Yy, wszyscy myślicie, że to są przekładnie, które są niezniszczalne, yy, stosowane w ciężarówkach. Powiem Wam tak, samo rozwiązanie przekładni jest super, jest w stanie mm, przekazać duży moment na koła, mm, ale co z tym się wiąże? Mm, montujecie potężne koła do tych samochodów, to wszystko jest po, bardzo mocno poobciążane. Mm, zdarza się tak, że ta przekładnia kierownicza potrafi się wyrwać z samochodu, drążki się urywają, końcówki się urywają. No ale wiadomo, w samochodzie, który jest tam, nie wiem, roczny, dwuletni, nikt nie jeździł tym nie wiadomo po jakich dziurach i, i katował ten samochód. Bardziej to był samochód na pokaz ym, niż yy, do ujeżdżania po błocie. Powiem Wam tak, jest to bardzo niebezpieczne. Yy, dlaczego? Przekładnia kierownicza, która jest w normalnym samochodzie, jest potocznie zwaną maglownicą, jest to przekładnia listwowa. Jeżeli taki samochód dostał tam przodem, no to wiadomo, sanki pogięte, przekładnia połamana, wyrzucamy taką przekładnię lub ta przekładnia szumi. Tak jak w ostatnim filmie widzieliście tam Kia Stinger, czy te wszystkie Fordy, które Wam pokazuję na łożyskach, one szumią. No i taka osoba, która złoży ten samochód, no szumi, szumi, no trzeba to zrobić. No robimy te przekładnie oczywiście nie z tych aut powypadkowych, tylko szukamy drugiej przekładni, naprawiamy ją. Ym, Próbujemy poprawić oczywiście fabrykę, żeby to dłużej jeździło, no ale można powiedzieć tak, że samochód gdzieś tam przywieziony ze, sta ze Stanów po uderzeniu w tył, no tą przekładnię ma dobrą, no i próbujemy to, nie wiem jak to nazwać, regenerować. Dla mnie to jest rzeźbienie, ale to nie jest problem. Uszy urwane, wiemy, że tą przekładnię wyrzucamy. Chcę Wam pokazać taką sytuację. Tutaj akurat mamy takiego klienta, który jest mm, uczciwy yy, i każdą przekładnię kierowniczą, czy to są te Jeepy, czy, czy, czy Wranglery jakieś tam, yy, gdzie są przekładnie ślimakowe, jeżeli samochód był uderzony, to on te przekładnie wymienia. I chcę Wam yy, powiedzieć, że yy, takie osoby naprawdę to się zdarza rzadko, że, że powiedzmy da, ma na, za, na, za, na aucie zarobek powiedzmy tam, nie wiem, dziesięć do piętnastu tysięcy czy dwudziestu i Dla swojego świętego spokoju bierze taką przekładnię, wymienia, bo nie wie, co się stało. Jeżeli macie takie podejrzenie, że auto przywiezione ze Stanów było uderzone w koło, albo ma akurat nowe felgi i opony, to powiem Wam tak, nie zastanawiajcie się, wymieńcie dla siebie tą przekładnię kierowniczą. Nie wiadomo, skąd ona jest wzięta. Zobaczcie tutaj. W tym przypadku tutaj mamy przekładnię ślimakową. Co to jest? To jest jakiś Isuzu D-Max, coś takiego, jakiś pick-up chyba. Widzicie tutaj te zęby? No przecież to nie jest tak wyprodukowane. To jest poskręcane, czyli tutaj jest wąs. Odjdźcie kamerą. Na ten wąs idą drążki kierownicze, no i przekazują po prostu yy, ruch tego, yy, tego wąsa lewo, prawo, dlatego możemy skręcać kierownicą. To jest odlew jakiś żeliwny, bardzo mocny i przy każdym uderzeniu samochodu to ten odlew po prostu by pękł. Rzadko jest tak, że on jest skrzywiony, ale też się zdarza, że, że potrafią się wykrzywić. Akurat w tym przypadku jest wszystko w porządku. No ale zobaczcie, taki potężny wałek, gruby i zęby się koszą, czyli samochód jest bardzo mocno męczony w terenie. Duże koła, ktoś na chama kręci kierownicą, no i takie rzeczy się dzieją. A tutaj, tutaj w tym przypadku tej przekładni, yy, zobaczcie, co tutaj jest na ślimaku. To wszystko, tu chodzą kulki. To wszystko jest zmielone. Ta przekładnia jest już śmietnikiem, z niej nic nie zrobimy. To samo tutaj na zębach. Nie wiem, widać? Wyostrz to, żeby było lepiej widać. No też widać takie, takie bardziej chromowane tutaj powierzchnie. To wszystko jest zużyte. O, teraz dobrze było widać. To wszystko jest zużyte. Tutaj tego nie będzie widać, no bo nie jesteśmy w stanie tak zajrzeć, ale nie, zobaczcie. Kurczę, ciężko jest to Wam pokazać. Mniej więcej w połowie widać bieżnię tych łożysk, jest po prostu scharatana w środku. Tutaj będzie widać, tu. Zróbmy jakieś zdjęcie, może poruszam. O! Coś tam widać. To jest właśnie to miejsce, gdzie są te kulki. Tu wchodzi wałek, kulki. No i tutaj wiadomo, to jest nakręcone, czyli tamta powierzchnia już jest uszkodzona. I stąd macie ten po prostu luz na wałku. To wszystko jest wyrobione. Te zęby. W środku obudowa Też jest tu wszystko powycierane. Ta przekładnia po prostu się nie nadaje, nic z niej nie będzie. Każda powierzchnia, która powinna być idealna, jest, jest uszkodzona. Tutaj w środku też wyjście na wałek. Mm. Ale to nie, nie to Wam chciałem dzisiaj pokazać. Chciałem Wam pokazać samochód, który mm, dostał lekko w koło, koło było urwane. I zobaczcie, co tutaj jest. Jeden wałek, drugi wałek. Tu zęby. To brudne jest. Przeżyłoby. Tu widzicie, powierzchnie wyślizgane, wyrobione. To jest akurat ten wałek jest od tej przekładni. I zobaczcie, tutaj przekładnia od Jeepa. Samochód normalnie jeździł, wszystko było z nim w porządku. No ale klient mm, postanowił wymienić tą przekładnię, bo widział, że samochód był uderzony, miał wymienione koła. Koła tam były chyba dwadzieścia jeden cali, jakieś takie potwory. Mm, potężne opony. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ten wałek, nie wiem, może tak Wam pokażę. Widzicie, on jest krzywy. Jego jakbym wkręcił w tokarnię, to strach by było ją włączyć. Chyba że ręcznie byśmy ją obracali. Zobaczcie, ta sytuacja, taka sytuacja. Samochód dostaje w koło, drążek kierowniczy yy, yy, jest wykonany powiedzmy z jakiejś tam rurki, wkręcone są yy, w nią końcówki i ten drążek potrafi tak albo skrzywić ten wąs, albo doprowadzić do takiego czegoś. Teoretycznie wszystko jest w porządku, wałek jest no skręcony. Nie jest tak samo skręcony mocno jak tamten, ale jest skręcony. Zobaczcie. Jeździcie tym samochodem, wjeżdżacie gdzieś w teren, jedziecie gdzieś po autostradzie, jedziecie z dziećmi, kręcicie kierownicą i jedziecie prosto. Wałek się urywa. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pęknięte, pęknięte, pęknięte. Nie ułamane, tylko pęknięte. Kupujecie samochód za sto tysięcy i się cieszycie nim. Czy trzeba coś więcej dodawać? Zobaczcie, gościu sprowadził samochód, urwane było koło. Teoretycznie powinno się to urwać, powinny się połamać drążki. Ja powiem Wam szczerze, boję się samochodów. Kupcie coś tańszego, na co Was stać, bo jesteście na drodze potencjalnym mordercą tak naprawdę. Gdyby to się urwało przy jakiejś tam dużej prędkości, giniecie, no nie ma opcji. Chyba że macie ten samochód po prostu w teren i męczycie go w terenie, urwie się, to się urwie, uderzycie w drzewo przy małej prędkości i się nic nie stanie.
Macie auto ze Stanów, macie przekładnię ślimakową. Wszyscy, którzy jeździli yy, Jeepami Grand Cherokee, Cherokee, to też było wszystko sprowadzane ze Stanów. Oni mieli taki objaw, że hmm, w tych latach, nie wiem, powiedzmy dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwa tysiące trzy, pięć, hmm, te przekładnie po uderzeniu skręcały w jedną lekko, w drugą ciężką, albo było tak, że nie można było skręcić w lewą stronę lub w prawą stronę. Po prostu pękały tam w środku podkładki i blokowała się ta przekładnia kierownicza. Ale powiem Wam tak, materiał, z którym był wykonany ten wąs, właśnie się ukręca, tak jak w tym przypadku, to są jakieś tam lata dziewięćdziesiąte. One były poskręcane, powyginane, ale nie popękane. A teraz powiem Wam tak, w tygodniu mam kilka zapytań o przekładnie do Jeepów Wranglerów. To wszystko jest nowe, to wszystko są nowe samochody, tam nie wiem, piętnasty, szesnasty, dziewiętnasty nawet. Każde jest tak samo uszkodzone albo ułamane. Jak jest ułamane, no to to jest najmniejszy problem, bo y, warsztat blacharski y, oczywiście naprawia blacharkę y, i nie przygląda się temu wszystkiemu. Y, urwane, no to wiadomo, że trzeba wymienić, kupić przekładnię za dziesięć czy dwanaście tysięcy i tyle. Ale jeżeli kupicie taki samochód wałkiem krzywym, powiem Wam jedną rzecz, to jest najprostszy sposób sprawdzić, jak jest to zamontowane do samochodu, kręcić kierownicą i będziecie widzieli, czy ten wałek nie chodzi tak, góra, dół, tak? Czy na przykład nie jest tak, że do jednej strony dojeżdża do, do ramy centymetr, a z drugiej strony jest dwa centymetry. Sprawdzajcie. Tak ważny element. Może Wam się w samochodzie wszystko popsuć, zatrzeć się silnik, nie wiem, nie działać klimatyzacja, nie wiem, lampy mogą być poklejone, uszy. To jest wszystko pikuś. Hamulce i układ kierowniczy to jest podstawa. Dziękuję i oglądajcie następny odcinek. I chciałbym, żeby Wam dało to coś do myślenia. Samochód, który jest y, nowy i kosztuje pół miliona, jest przywieziony i jest sprzedawany za sto pięćdziesiąt czy dwieście tysięcy. Musi Wam to dać coś do myślenia. Weźcie sobie ten przedział cenowy piętnaście tysięcy, zróbcie to, kupcie nowe. Są firmy w Polsce, które sprowadzają części ze Stanów. Nie patrzcie na to, czy macie dużą, piękną felgę, czy są super opony. Najważniejsze, przekładnia kierownicza. Pozdrawiam, cześć.